Czyli rozumiem, że Adrian Zandberg nie chciał walczyć.
E, ja wiem, czy nie chciał walczyć.
Przeczytam ci coś, a ty zgadnij, kto to powiedział. No może będziesz wiedział. Konfederacja wszystkim innym partiom opozycyjnym, które udają, że bronią demokracji, dała lekcję demokracji, lekcję transparentności, lekcję dobrej organizacji i lekcję kontaktu z obywatelami.
No nie wiem.
A kto był? Tak po fantazji, kto to mógł tak powiedzieć?
Nie mam pojęcia.
siedemnastego stycznia pod grobem nieznanego żołnierza byłam razem ze środowiskami wojskowymi i również pan pułkownik Bielec, czyli przewodniczący Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, wy-, wyczytał ciebie wśród obecnych.
Mhm.
Nie było ciebie i nie było nikogo z kierownictwa partii, ani, ani krajowego, ani, ani warszawskiego.
Sala imienia Misiewicza albo Janigera będzie.
Mhm. Mhm.
To godniejsze nazwiska.
Zostało zebrane dwieście tysięcy podpisów. Jaki Lewica ma stosunek do tego?
Nie dawać paliwa faszystom, po prostu nie warto. Nie warto wchodzić na ich pole gry i nie warto stawać do, do walki z przeciwnikiem, z którym nie chcemy mieć nic do, do czynienia.
Czyli?
No, z podziwem obserwujemy, jak nasz rząd robi Amerykanom łaskę, jak to ładnie ujął kiedyś pan minister Radosław Sikorski. To jest parodia suwerennego państwa, to nie jest suwerenne państwo, bo w suwerennym państwie się ogłasza przetarg. Tak, jestem w komisji z panem Braunem i nie ukrywam, że czasami mamy wspólne zdanie na ten temat.
No.
O dziwo, trzeba zawsze wyraźnie oddzielić, że co innego jest władza, co innego jest Putin, a co innego są Rosjanie. I Rosjanie jako naród są nam bliscy, zawsze byli bliscy, to są mentalnie bardzo podobni ludzie do nas i zasługują po prostu na szacunek.
A może prezydent to powinien być prezydent wszystkich Polaków i również tych, którzy myślą konserwatywnie i bardziej tradycyjnie.
A może wyborcy lewicy powinni mieć swojego kandydata? No tak, zawetował. No, nawet człowiek bardzo zły potrafi czasami zrobić coś dobrego. No ale nie wolno stosować odpowiedzialności zbiorowej i wszystkich wrzucać do jednego wora i mówić, że za to, że był P R L, zostaną wam teraz odebrane emerytury.
Więc
Koleżanki i koledzy, którzy tam wysługujecie Prawu i Sprawiedliwości, uważajcie, bo to nie wiadomo, kto przyjdzie po PiSie do władzy. Może przyjdzie na przykład Konfederacja, która na pewno nie będzie miała skrupułów i pozabiera wam emerytury, bo służyliście państwu totalitarnemu.